Siema drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale
Bungee! Nie 2G, tylko Ban G. Pan od koła fortuny nie może być w nazwie, drodzy państwo, tak jak Ulfik nie będzie w nazwie, prawda, Gino?
Nie, ja bym chciał akurat, żeby Ulfik i Tuszol byli.
Nie no, widzowie, witam was bardzo serdecznie, jest powrót, tak? Dziękujemy, Łukasz, za pomoc pod moją nieobecność, no ale słuchaj, no.
Już mi go brakuje.
To nic, dziś test drwali.
Dziś na Hapsa, widzowie. Nie no, widzowie, witamy was oczywiście w kolejnym odcinku na kanale Bungee. Niestety Tuji tylko i wyłącznie przez dwa odcinki u nas gościło, ale Ban powrócił.
Chyba że mnie znowu wy do grobu będziecie próbowali, bo to oni mi to zrobili, widzowie, krzywdę.
To ty sam się wpędziłeś do grobu przez złe prowadzenie się.
Zabić mnie pod samochodem.
Widzowie, jak zaraz zobaczycie, wczoraj odbył się call. Dokładnie około 30 godzin temu na temat tego, że każdy, kto dzisiaj pojawi się na odcinku, ma zakaz jakiejkolwiek higieny, czyli mycia się, mycia zębów, psikania, używania dezodorantów, antyperspirantów i podobnych.